Akademia L P G, tym razem w nieco innym wydaniu, adresowana przede wszystkim do profesjonalistów i tych właścicieli klinik, e, medycyny estetycznej czy kosmetologii, którzy dopiero planują wprowadzenie endermologii, e, do swoich, e, gabinetów. Spotkanie, e, bardzo ciekawe, e, w którym uczestniczy dwójka ekspertów z Francji bezpośrednio od, e, naszego producenta, z firmy L P G, oraz dwójka naszych ekspertów, e, właścicieli klinik z Polski, pani Karolina Chrobot, właścicielka, e, kliniki Czasu Kropla z Łodzi oraz pani Dagmara Nowak, właścicielka Beauty Lounge, e, z Krakowa. Obie panie podzieliły się świetnymi historiami swoimi, powiedziały znacznie, e, więcej o tym, jak budowały swoją renomę, swoją markę na lokalnym rynku. Myślę, że obie te historie bardzo przekonująco pokazują, jak ważnym elementem w mm, portfolio każdego miejsca, czy beauty, czy medycyny estetycznej jest właśnie, e, endermologia.
To, co doceniam w najnowszej technologii, za pomocą której wykonuję technikę endermologii, to ta zmotoryzowana głowica, dzięki czemu ja nie muszę używać siły, aby wzbudzić ruch. Ponadto endermologia jest taką czarodziejską różdżką, która pozwala rozwijać nam naszą ofertę zabiegową.
Zabiegi endermologii to nie zabiegi odchudzające, ale modelujące sylwetkę. Działają one w pełni z poszanowaniem naszej tkanki, stymulują komórki skóry do produkcji nowego, nowych włókien kolagenowych i elastynowych, ale także działają ujędrniająco i antycelulitowo. Zabiegi te to styl życia, który bez wątpienia każda z nas powinna wprowadzić.
T P, they did an amazing job with L P G and other brands, and that's why we're so successful in Poland. We are treating every day a lot of, you know, men and women having endermology, you know, treatments on their face, on their bodies, and they're very satisfied. And this was validated and, you know, acclaimed by our guests today. So thank you for this.
Bardzo dziękuję, że Państwo byliście z nami. Dziękujemy za ten wspólnie spędzony czas. Zapraszamy na kolejne tego typu, e, spotkania, bo zapewniam, że to nie ostatnie. Wszystkiego dobrego.